Czy Bóg potrzebuje naszej modlitwy?
Chociaż nie potrzebujesz naszego uwielbienia, Panie, pobudzasz nas swoją łaską, abyśmy Tobie składali dziękczynienie. Modlimy się w mszalnej prefacji. Bóg nie potrzebuje nas do swego istnienia i działania. Stworzył nas jako istoty rozumne i wolne, ponieważ taka była Jego boska wola. Ukochał nas, zanim zaistnieliśmy. Nasza wolność i rozumność są obrazem Jego istoty. Stwórca odwiecznej mądrości zapragnął potrzebować człowieka, jego miłości, posłuszeństwa, a także jego modlitwy. Jezus wyraża to w sposób imperatywny: będziesz miłował Pana Boga swego oraz módlcie się w każdym czasie. W naszej cywilizacji naznaczonej śmiercią Boga Abraham Joshua Heschel, żydowski teolog, prorok, przyjaciel Pawła VI, przypomniał światu fundamentalne pytanie, przed którym staje każdy człowiek, szczególnie w sytuacjach granicznych. Czego żąda dzisiaj od nas nasze człowieczeństwo? Kiedy bowiem żądania człowieczeństwa, które są żądaniami Boga, zostają odrzucone, świat staje się piekłem już tu, na ziemi. Cała brutalność i ohyda ludzkiej przemocy, ludobójstwa i wszystkich innych zbrodni rewolucyjnych i wojennych XX wieku to owoc wcielania w życie polityczne, społeczne i każde inne idei śmierci Boga.
Czego zatem żąda od nas nasze człowieczeństwo?
Czego żąda od ciebie Bóg twój, Izraelu? Pyta Mojżesz. Tylko tego, byś się go bał, chodził wszystkimi jego drogami, miłował go, służył mu z całego swojego serca. Głównym problemem człowieka, mówi Heschel, nie jest pytanie, czym jest bycie człowiekiem, ale czego żąda od nas nasze człowieczeństwo. Owo żądanie święty Ignacy Loyola zawarł w zwięzłej sentencji: człowiek stworzony jest, aby Boga chwalił, czcił i Jemu służył, a przez to zbawił swoją duszę. Wszystko inne w ludzkim życiu ma być podporządkowane tej naczelnej zasadzie. Oto antropologia, fundamentalne założenie refleksji na temat modlitwy i życia duchowego.
Jednak wiele osób mówi, że nie czuje potrzeby modlitwy.
Trzeba odróżnić poczucie potrzeby od samej potrzeby. Jeżeli ktoś nie czuje potrzeby pokarmu, na przykład osoba chora na anoreksję, to wcale nie znaczy, że ona nie potrzebuje się odżywiać. Podobnie jest z wszystkimi wyższymi potrzebami duchowymi, moralnymi, intelektualnymi. W chwilach zniechęcenia i oschłości możemy odczuwać niechęć wobec modlitwy, ale to nie znaczy, że jej nie potrzebujemy. Właśnie wtedy potrzebujemy jej bardziej niż w innych sytuacjach życiowych. Rzeczywistość ludzkiego życia duchowa i psychiczna, a niekiedy także i fizyczna, nie jest mierzona jedynie przez nasze odczucia.
Niektórzy jednak mówią, nie modlę się, bo nie otrzymałem łaski wiary.
Ktoś, kto mówi w ten sposób, paradoksalnie wyznaje wiarę w istnienie łaski. Najpierw w życiu innych. Jeżeli bliźni otrzymali łaskę wiary, dlaczego ja nie mogę o nią prosić? Dlaczego mnie Bóg miałby jej poskąpić? By zacząć się modlić, nie jest konieczna wiara konfesyjna, wiara w zbiór dogmatów ujętych w credo. Osobiste wewnętrzne przekonanie, że jestem agnostykiem czy ateistą, nie zamyka nam również drzwi do modlitwy. Każdy z nas jest zaproszony do modlitwy i jest do niej zdolny, ponieważ każdy ma uprzedzającą łaskę modlitwy. Nasze zaniechania w modlitwie nie wynikają z braku łaski, ale z braku woli, braku decyzji, wewnętrznej walki. Święty Karol de Foucauld po latach moralnego zagubienia pragnął wrócić do Boga. Nie umiał jednak zrobić decydującego kroku. Pogrążony w rozpaczy wołał do Boga: Boże, jeżeli istniejesz, pozwól mi się poznać. Bóg z hojnością go wysłuchał. W pewien październikowy dzień 1886 roku Karol udał się do księdza Henri Huvelin, spowiednika jego kuzynki i przyjaciółki Marie de Bondy.
by poprosić go o rozmowę na temat wiary. Ojcze, nie mam wiary, przychodzę, abyś mnie pouczył. Ale kapłan, który prawdopodobnie słyszał już o nim od Marii, powiedział mu prosto: uklęknij i wyspowiadaj się Bogu, wtedy w Niego uwierzysz. Ten posłusznie uklęknął i wyznał swoje grzechy. Był to przełomowy moment w jego życiu. Po spowiedzi zrodziło się w jego sercu wewnętrzne pragnienie, by od tej chwili żyć wyłącznie dla Boga.
Ale Karol w dzieciństwie był pobożnym chłopcem. Ale Karol w dzieciństwie był pobożnym chłopcem.
To prawda, Karol miał do czego wrócić. To przykład dla rodziców, że ich trud wychowania dziecka do wiary może zaowocować nawet po wielu latach. Każdy z nas może zacząć modlić się także w chwilach zagubienia, zwątpienia, niewiary. Wystarczy odruch szczerości i otwartości, tak mały jak ziarnko gorczycy. Resztę dopełni sam Pan. Twierdzenie nie modlę się, ponieważ nie mam łaski wiary, bywa nieraz wyrazem zakłamania. Może szczerzej brzmiałoby: nie modlę się, ponieważ nie jestem tym zainteresowany. Gdy tłumaczymy sobie i Bogu, dlaczego się nie modlimy, On w tym samym czasie stoi u drzwi serca i puka, woła, prosi, aby mu otworzyć. Konieczne jest nam wewnętrzne przekonanie, że to nie my najpierw szukamy Boga na modlitwie, ale On nas. Możemy Go szukać, ponieważ On nas już znalazł, powie święty Augustyn. Samo pragnienie rozmowy z Bogiem jest znakiem, że Go spotkaliśmy. Blaise Pascal usłyszał w swoim sercu słowa Jezusa: pociesz się, nie szukałbyś mnie, gdybyś mnie nie znalazł. Myślałem o Tobie w moim konaniu, wylewałem oto krople krwi dla Ciebie.
Czy jest tak, że łatwiej przełamujemy opory wobec modlitwy, gdy dotyka nas cierpienie, zgodnie z przysłowiem jak trwoga, to do Boga?
To prawda. Całe stworzenie jęczy i wzdycha w bólach rodzenia, a wraz z nim człowiek, korona stworzenia. Nasze narzekanie, przeklinanie własnego życia i innych, a bywa, że i bluźnienie Bogu, to formy naszego jęczenia, dosłownie. Gdy w cierpieniu i udręce dochodzimy do granic ludzkich możliwości, modlitwa jakby sama dobywa się z naszej obolałej duszy. Jednak i wtedy stajemy przed wyborem paść na kolana przed Bogiem, czy też hardo Mu się sprzeciwić, błogosławić Go, czy też przeklinać Go, oddać Mu się do dyspozycji, czy też obrazić się na Niego, okazać Mu miłość, czy też nienawiść. Dla jednych wielkie osobiste cierpienie staje się bolesną okazją i wyzwaniem do głębokiej wiary. Dla innych okazją do buntu i sprzeciwu. Oba zachowania są owocem ludzkiego wyboru. Bóg nie zsyła na nas rozpaczy, aby nas zabić, lecz zsyła ją, aby nas pobudzić do życia, pisze Hermann Hesse w opowiadaniu Spowiednik, zamieszczonym w powieści Gra szklanych paciorków. Każda sytuacja ludzka jest odpowiednia, by wołać do Boga, chwalić Go, dziękować Mu, prosić Go, przepraszać Go. Nie dokonuje się to nigdy jednak automatycznie. Człowiek sam w sposób świadomy i dobrowolny musi o tym zdecydować. Święty Ignacy Loyola zachęca, by nieustannie pamiętać o zmienności ludzkiego losu. Po chwilach powodzenia i pocieszenia mogą nadejść chwile niepowodzenia, strapienia, oschłości. Takie było życie i modlitwa Jezusa, raz pełne radości i dziękczynienia Ojcu, innym razem pełne trwogi i udręki aż do krwawego potu.
Ale czy modlitwa skoncentrowana na własnych potrzebach i grzechach nie jest wyrazem pobożnego egoizmu?
To ważne pytanie. Szczera modlitwa, także ta dobywająca się z ludzkiej nędzy, jest wyrazem jedności człowieka z Bogiem.
Nawet jeżeli prosimy Boga w sprawach nieraz bardzo prozaicznych, jak prośba o zdrowie czy pracę, ona włącza nas w miłość Trójcy Świętej. Kierowani Duchem ofiarujemy nasze modlitwy Jezusowi, a On wstawia się za nami u Ojca. Każda nasza modlitwa łączy się też z modlitwą Kościoła, jak i z wielką rzeką modlitewnego wołania do Pana całej udręczonej ludzkości. Przyznam się, że lubię oglądać online modlące się tłumy w wielkich sanktuariach chrześcijańskich, jak również w Jerozolimie przed ścianą płaczu, czy też w Mekce. Czuję się zbudowany żarliwością modlitewną pątników. Nasze modlitwy są znakiem jedności z całym rodzajem ludzkim, z każdym człowiekiem, z jego radościami i szczęściem, jak i tym bardziej z jego udręką, cierpieniem i nędzą. Kiedy prosimy w Ojcze Nasz o codzienny chleb oraz o przebaczenie grzechów, winniśmy pamiętać o milionach ludzi głodujących oraz o milionach ofiar ludzkiej nieprawości i zbrodni. Człowiek to istota modląca się, homo orantes. Taki jego obraz ukazuje nam Biblia. O Tobie mówi serce moje. Szukaj jego oblicza, wyznaje psalmista. A gdy przestajemy wołać do naszego Ojca w niebie, ogarnia nas rozterka i niepokój. Niespokojne jest serce człowieka, jeżeli nie spocznie w Panu na modlitwie.
Ćwiczenie pierwsze. Czy mam świadomość, że Bóg nieustannie zaprasza mnie na spotkanie i rozmowę na modlitwie? Czy mam pragnienie głębszej, zaangażowanej modlitwy? Co chciałbym powiedzieć Bogu o moim pragnieniu modlitwy?
Ćwiczenie drugie. Przywołam w rozmowie z Panem moją modlitwę z ostatnich kilku miesięcy. Przywołam szczególne natchnienia, zaproszenia, napomnienia na modlitwie. Za co chciałbym Bogu podziękować? O co chciałbym prosić? Ćwiczenie trzecie. Czy jestem wierny wewnętrznym wezwaniom, jakie Bóg kieruje do mnie na modlitwie? Czy nie zaniedbuję modlitwy? Co chciałbym powiedzieć Bogu o mojej modlitwie w ostatnich latach mojego życia? Ćwiczenie czwarte. Przywołam trudne chwile w moim doświadczeniu modlitwy w ostatnim czasie. Oschłości, opory, niechęć do modlitwy. Czy podejmowałem wewnętrzną walkę? Jakie były owoce tej walki? Czy modliłem się o łaskę dobrej modlitwy? Za co chciałbym Panu Bogu podziękować? Za co chciałbym Go przeprosić? O co chciałbym Go prosić? Ćwiczenie piąte. Przeczytam i rozważę słowa Jezusa: Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeśli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego. Ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Będę prosił Jezusa, by każda moja modlitwa była przeniknięta duchem miłości i przyjaźni w relacji z Bogiem i bliźnimi.